Dzień dobry, witam serdecznie na konferencji prasowej przed piątkowym meczem wyjazdowym z Piastem Gliwice. Mamy, trenerze, trochę pytań od dziennikarzy, natomiast tytułem wstępu pozwolę sobie jeszcze ja zacząć. Z uwagi na to, że jedno z pytań dotyczy rzekomego zakazu grania tutaj na obiekcie Cracovia Training Center dla strażaka Rączna. Pytanie to zadał Michał Trela z Nuance. Ja już wczoraj w tej sprawie zabierałem głos na Twitterze, także jeszcze raz tylko ponowię swoje słowa. Strażak Rączna będzie trenował w Cracovia Training Center dwa razy w tygodniu, tak jak drużyna tego oczekiwała, o godzinie 20:15, jak również będzie tutaj rozgrywała swoje mecze. Tak więc ta teza, że tutaj strażak nie będzie miał wstępu, jest po prostu niezgodna z prawdą. Przejdziemy już do pytań stricte związanych z najbliższym meczem i ogólnie tematami okołosportowymi. Zaczniemy od Piotra Jawora z Interii. Od czasu, gdy podał się pan do dymisji, Cracovia jako jedyna drużyna w lidze nie wygrała. Zdobyła najmniej punktów i dziś jest już tylko 2 punkty nad strefą spadkową. Czy tamta pana decyzja miała wpływ na to, jak dziś prezentuje się drużyna?
No wydaje mi się, że nie miała. Na pewno jest to dla nas wszystkich trudne i nie ma co za dużo mówić. Trzeba po prostu się zebrać i zrobić wszystko, żeby grać. Te sploty okoliczności, które nam towarzyszą, to musimy je pokonać i te wszystkie przeciwności, bo tak jak teraz zaczyna ktoś dobrze grać, tak jak Pik, to wypada nam na jakiś okres czasu i też teraz nie możemy go brać pod uwagę. No i ciągle gdzieś nam się to wymyka, bo ciągle nam ktoś gdzieś tam odpada to, co planowaliśmy. Dlatego po prostu ci zawodnicy, którzy będą zdrowi, muszą po prostu wyjść i zrobić wszystko, żebyśmy zaprezentowali się korzystnie i wygrali spotkanie.
Ponownie Piotr Jawor. Na czym opiera pan optymizm, że wkrótce Cracovia zacznie lepiej grać i punktować, dzięki czemu nie będzie musiała do ostatniej kolejki martwić się o utrzymanie?
No, na czym? Na pewno na tym, że jest widać ewidentnie, no bo jeżeli na Rakowie potrafiliśmy grać momentami bardzo dobrze, tutaj potrafiliśmy naprawdę wiele razy później już grać dobrze i tylko niepotrzebnie, no od początku nie gramy i to zwracamy na to uwagę zawodnikom, że trzeba wyjść i od początku grać, a nie czekać aż czasami coś się wydarzy, czy są gorsze momenty i musimy od samego początku zagrać tak jak teraz graliśmy ostatnie 30 minut w meczu ze Śląskiem, od razu przejąć inicjatywę i być pewny siebie. Tylko w taki sposób możemy to poprawić. A widzę po zawodnikach, że pracują bardzo solidnie, że rzeczywiście bardzo chcą, że nawet jak analizy przeprowadzają, to widać, nawet widać było po radości po bramce, jak oni tego też oczekują i to no, czasami tak jest, no, trzeba po prostu w sporcie też pokonać te swoje słabości i to zrobimy.
Przechodzimy do pytań Jacka Żukowskiego z Gazety Krakowskiej i Dziennika Polskiego. Czy zgodzi się pan z opinią, że główny problem Cracovia ma w tej chwili z mentalnością? Piłkarze grają nerwowo. Jak pan z tym walczy?
No, przygotowujemy zawodników pod tym kątem. Mówiliśmy, że tak może być, że taka sytuacja jest. No, mieliśmy już od pierwszego dnia byliśmy na ostatnim miejscu, minus 5 punktów i też potrafiliśmy to odrobić, dlatego teraz nie możemy też wpadać w panikę, musimy zachować spokój i ten spokój zachowujemy.
Ponownie Jacek Żukowski. Zmieniła się sytuacja w tabeli. Przewaga jest minimalna w domyśle nad strefą spadkową. Czy ma to wpływ na postawę zespołu?
No to jest pytanie wcześniejsze, no sugeruję to taką odpowiedź i to jest na pewno gdzieś tam widać, że tą bardzo dużą niepewność, ale to, co powiedziałem wcześniej, że wierzę, bo widzę, jak pracują, widzę, jak ci zawodnicy też bardzo chcą, także wierzę w to, że po prostu zrobimy kolejne kroki i nie będzie problemu.
Wciąż Jacek Żukowski, jeszcze dwa pytania od redaktora. Wracając do meczu ze Śląskiem, to jaka była reakcja Sadikowicia po meczu? Czy odpocznie, czy da mu pan szansę, by jak najszybciej się odbudował?
No to jest to, że wielu zawodników, to co mieliśmy w Rakowie, nie mieliśmy ławki, to wielu zawodników gdzieś wracało po urazach i on też jednym z tych zawodników jest i ciągle gdzieś tam też przechodzi jakąś rehabilitację. Na pewno szkoda, bo chciał nam bardzo pomóc i sam wie, że popełnił błąd bardzo, bardzo duży, ale też nasza reakcja była bardzo zła, bo nie możemy sędziować, musimy się skupić na nagraniu i to wie o tym, na pewno przeprosił też i zawodników i wie o tym, że popełnił błąd, ale my jako cały zespół, no w każdym innym meczu też ktoś popełnił błąd i trzeba to po prostu przyjąć, dlatego musimy taki mecz zagrać, że nawet jak popełnimy błąd, to zrobimy więcej, strzelimy więcej bramek, żeby się o to nie martwić.
Jacek Żukowski w dalszym ciągu. Kto zastąpi Rodina? Czy Ditjatiew ma szansę, czy jednak jest skierowany do gry w drugim zespole?
Aleks no nie jest skierowany, no, to już na wszystkich konferencjach, które prowadziłem, były te pytania. Jeszcze raz mówię, Aleks nie grał 6 miesięcy, no i jest akurat teraz przepis taki w drugiej drużynie też, że jeżeli zagra 3 mecze, nawet wejdzie na chwilę, no to nie może już zagrać w drugiej drużynie. I to jest też tak, że skasujemy go sobie na to, żeby się odbudował fizycznie bardzo, bardzo dobrze, a to jest też po takiej okresie czasu no, zawodnikowi bardzo trudno też wejść, a druga sprawa, no też wiemy, jak go wprowadzać i to zdaję sobie sprawę, że wszyscy pamiętają go wcześniej, ja też go pamiętam i też go cenię bardzo, ale no musi być najpierw 100% zdrowy i 100% do dyspozycji, żeby po prostu grało, ale jest brany pod uwagę normalnie jak każdy zawodnik.
I ostatnie pytanie w trakcie naszego spotkania. Jarosław Kowal, Gazeta Wyborcza. Co jest główną przyczyną tego, że Cracovia strzela w tym sezonie tak mało bramek? Gdzie widzi pan największy problem słabej skuteczności?
No jest rzeczywiście, no tutaj mamy problem, no gdzieś wiemy też, że tych sytuacji, które mieliśmy, nie wykorzystujemy, a nad tym cały czas pracujemy, chcemy to cały czas poprawić, a to jest też taki moment, gdzie wiele zespołów miało, że tak jak Piast w którymś momencie przegrał wiele meczy, nawet nie potrafił tych sytuacji wykorzystać, nagle teraz bramkarz broni fantastycznie i nagle gdzieś tam strzelają, dlatego wiemy, że po prostu trzeba to przełamać, tylko my to możemy zrobić sami i to wierzę, że to zrobimy.